Przez wiele lat patrzyłem na proroctwa z taką samą nieufnością, z jaką naukowiec obserwuje starożytną legendę. Wydawały się symbolicznymi fragmentami czasu, który już nas nie dotyczył. Aż do pewnego chłodnego poranka stycznia w Jerozolimie moje przekonanie pękło. Miasto było pokryte złotą mgłą, a wśród wąskich uliczek Starego Miasta spotkałem człowieka, który na zawsze zmienił sposób, w jaki postrzegałem czas, wiarę i przeznaczenie ludzkości. Nazywał się Elijahu. Rabin, dziewięćdziesięciojednoletni, o oczach tak głębokich, że zdawały się odbijać całe wieki pamięci. Nie mówił dużo, ale kiedy to robił, świat zdawał się milknać. Usiedliśmy razem na tarasie starej gospody, skąd widać było Górę Oliwną. Wiatr niósł odległy dźwięk modlitw dochodzących od ściany płaczu. Obserwował mnie w milczeniu przez kilka sekund, a potem powiedział: ludzie czekają na koniec, ale koniec już się zaczął. Te słowa uderzyły mnie jak piorun. Była w nich spokojna, ale miażdżąca pewność. Elijahu nie mówił metaforami, mówił o faktach. Tego ranka pokazał mi coś, czego nigdy nie zapomnę. Sześć zwojów przechowywanych w starej skrzyni. Każdy z nich zawierał fragmenty tekstów w języku hebrajskim i aramejskim, które według niego znaleziono w jaskini w pobliżu pustyni judzkiej. Wierzył, że te fragmenty opisują nie tylko znaki duchowe, ale konkretne wydarzenia historyczne, zdarzenia, które zaznaczą przygotowanie świata do ostatniego okresu profetycznego. Kiedy zapytałem, czy naprawdę wierzy, że żyjemy w tych dniach, odpowiedział szeptem: pytanie nie brzmi, czy jesteśmy w ostatnich dniach. Pytanie brzmi, czy jesteśmy gotowi na to, co nadejdzie. Te słowa echowały we mnie jak osobista przepowiednia. Od tamtej pory rozpocząłem podróż, która zaprowadziła mnie przez granice do rozmów z teologami, naukowcami i liderami religijnymi, wszyscy próbującymi zrozumieć to samo zjawisko. Dlaczego w ostatnich dekadach cała planeta zdaje się konwergować ku punktowi pęknięcia? Dlaczego tyle proroctw napisanych tysiące lat temu zdaje się spełniać na naszych oczach? I tu, zanim kontynuuję, proszę, byś zastanowił się ze mną. Jeśli to, co zaraz podzielę się z tobą, ma dla ciebie sens, zapisz się, pozostań z nami, bo być może to jest najważniejsza wiadomość, jaką usłyszysz w całym swoim życiu. Świat nie tylko się zmienia, jest repozycjonowany. I ta różnica jest kluczowa. Chaos polityczny, upadek moralny, katastrofy naturalne, konflikty na Bliskim Wschodzie – nic z tego nie jest przypadkowe. Wszystko jest połączone niewidzialną nicią, fabułą, którą prorocy opisali z przerażającą precyzją.
Ludzkość jest prowadzona krok po kroku ku punktowi konwergencji duchowej i geopolitycznej, który Biblia nazywa pełnią czasów. Eliahu zwykł mówić, że proroctwo nie jest mapą przyszłości, ale lustrem teraźniejszości. I im bardziej obserwowałem świat, tym bardziej rozumiałem, co miał na myśli. Pierwszym dowodem tego lustra jest postęp globalnej kontroli. Apokalipsa trzynaście mówi o systemie zdolnym rządzić wszystkimi narodami, plemionami i językami. Przez wieki wydawało się to niemożliwe. Żadne imperium, choćby najpotężniejsze, nie zdołało zdominować całej ziemi. Ale dziś, po raz pierwszy w historii, technologia uczyniła nas jednym połączonym ciałem. Banki, rządy, korporacje i systemy cyfrowej inwigilacji są splecione w sposób przekraczający wszelkie bariery narodowe. Pamiętam konferencję, którą relacjonowałem w Genewie, gdzie liderzy firm technologicznych dyskutowali o przyszłości rządów algorytmicznych. Jeden z prelegentów, młody menedżer, powiedział bez wahania: ludzkość nie potrzebuje już ideologii, tylko danych. To zmroziło mi krew w żyłach. Nie zdając sobie sprawy, opisywał dokładnie rodzaj systemu prorokowanego dwa tysiące lat temu. Globalną, ujednoliconą strukturę, gdzie decyzje moralne są zastępowane decyzjami programowanymi. Ale moc tego systemu nie tkwi tylko w technologii, tkwi w cichej akceptacji mas. Ludzkość nauczyła się kochać kontrolę przebraną za bezpieczeństwo. Oddajemy prywatność w zamian za wygodę, wolność w zamian za komfort. I krok po kroku byliśmy kondycjonowani, by wierzyć, że tylko globalny rząd, scentralizowana władza będzie w stanie rozwiązać wielkie problemy Ziemi. Ciekawe, że to nie zaczęło się od polityków, ale od narracji. Seriale, filmy, przemówienia, wszystko zdaje się przygotowywać serca ludzi na to, co nadejdzie. I to tam, w Jerozolimie, Eliahu powiedział mi coś, czego nigdy nie zapomnę. Zanim jeden człowiek będzie rządził światem, świat musi pragnąć być rządzony. Mówił o Antychryście, liderze, który powstanie obiecując pokój, jedność i dobrobyt. Tym samym liderze, którego Daniel opisuje, mówiąc, że potwierdzi przymierze z wieloma. To przymierze nie będzie tylko polityczne, będzie duchowe, ekonomiczne i kulturowe. A kiedy zostanie podpisane, zegar zacznie odliczać. Ale prawdziwy znak, według rabina, nie tkwi w traktatach ani wojnach. Tkwi w ludzkiej duszy. To, co poprzedza panowanie ciemności, mówił, to osłabienie wiary.
Dziś ta fraza ma więcej sensu niż kiedykolwiek. Wiara, która przez wieki była kotwicą cywilizacji, jest zastępowana płynnymi duchowościami, wiadomościami samopomocy i chrześcijaństwem bez krzyża. Apostazja to nie brak religii, to mnożenie fałszywych, wygodnych religii bez skruchy. W moich podróżach widziałem pełne świątynie i puste serca, kazania wychwalające człowieka, a nie Boga, wspólnoty świętujące grzech jako wyraz autentyczności. Wszystko to jest psychologicznym przygotowaniem do ostatecznego oszustwa. Apostoł Paweł ostrzegał, że człowiek nieprawości nie przyjdzie bez poprzedzającej apostazji, a ona już nadeszła, cicha, subtelna, zamaskowana nowoczesnością. Pamiętam noc, kiedy wyszedłem od ściany płaczu i poszedłem do bramy damasceńskiej. Niebo było ciężkie, a drobny deszcz padał na stare kamienie. Widziałem młodych, śmiejących się turystów filmujących, mnichów przechodzących pospiesznie i pomyślałem, świat trwa rozproszony, podczas gdy scenariusz profetyczny się dopełnia. Jesteśmy pokoleniem, które widzi, ale nie dostrzega, które czyta, ale nie rozumie, które słyszy, ale nie słucha. I być może to jest największa tragedia duchowa naszych czasów. Podczas gdy rabin mówił o twardnieniu serc, podmuch wiatru był tak silny, że lampy zgasły. Wiatr zmienia się przed burzą. Mruknął. Spojrzałem na niego i po raz pierwszy poczułem strach. Nie przed końcem świata, ale przed tym, czym stanie się ludzkość, gdy miłość wygaśnie, a prawda stanie się nieistotna. Dni po tej rozmowie były dziwne. Jerozolima wydawała się inna, jakby coś niewidzialnego poruszało się pod tysiącletnimi kamieniami. Chodziłem starymi ulicami, próbując pojąć ciężar słów rabina. Na każdym rogu spotykałem pospieszne twarze, rozproszone spojrzenia, telefony w rękach i modlitwy na ustach. Jakby święte miasto było doskonałym odbiciem nowoczesnego świata, miejscem, gdzie święte i profanum współistnieją obok siebie, oddzielone tylko cienką zasłoną. To wtedy zacząłem dostrzegać inne znaki, te same, które Elijahu wspominał w zwojach. Drugim był globalny upadek moralny. Nigdy nie wyobrażałem sobie, że pojęcie tak stare jak grzech mogłoby kiedyś stać się żartem, anachronizmem. W wielu krajach to, co kiedyś było powodem wstydu, teraz jest celebrowane. Korupcja nie jest tylko polityczna.
Jest duchowa. To normalizacja zła na skalę planetarną. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku, podczas konferencji w Rzymie, świecki filozof powiedział mi, problem nie polega już na rozróżnianiu dobra od zła. Polega na tym, że nikogo nie obchodzi różnica. Ta fraza mnie prześladowała. Miał rację. Świat nie buntuje się już przeciwko złu, jedynie je redefiniuje. Egoizm stał się cnotą, kłamstwo narzędziem, pożądliwość wolnością. Żyjemy w erze, gdzie moralność jest kształtowana przez wygodę. Jezus powiedział, z powodu rozmnożenia nieprawości miłość wielu oziębnie. To nie poetycka metafora, to dokładny opis naszego pokolenia. Chłód duchowy jest widoczny. Rodziny się rozpadają, przyjaźnie stają się powierzchowne, życia mierzone lajkami i wyświetleniami. Im bardziej jesteśmy połączeni cyfrowo, tym bardziej izolowani duchowo. Jakby niewidzialna zasłona opadała na ludzkie serce. Ale być może najbardziej niepokojące jest to, że wszystko to zostało przewidziane. Pisma nie mówią o nagłym upadku, ale o stopniowym rozkładzie. Zło nie wdziera się naraz, infiltruje. Najpierw jako opinia, potem jako wybór, a w końcu jako prawo. Apostoł Paweł powiedział, że tajemnica nieprawości już działała w jego czasach. Wyobraź sobie teraz, dwa tysiące lat później, jak bardzo ta tajemnica dojrzała. W jednej z moich podróży pojechałem do Hajfy, na północ Izraela, gdzie spotkałem małą wspólnotę chrześcijańską, wciąż żyjącą według starych zasad. Starszy mężczyzna o imieniu Józef przyjął mnie z spokojnym uśmiechem. Powiedział, świat biegnie, ale niebo się nie spieszy. Czas Boga nie mierzy się zegarami. Zapytałem go, czy wierzy, że Antychryst już żyje. Odpowiedział, nie wiem, kim on jest, ale wiem, co go poprzedza. Świat zmęczony prawdą. Te słowa towarzyszyły mi, gdy wróciłem do Jerozolimy i ponownie odwiedziłem wzgórze świątynne. Stamtąd widać było złote mury błyszczące pod słońcem. Przypomniałem sobie czwarty znak, wspomniany przez Eliahu, odbudowę świątyni. Dla wielu to wciąż wydaje się niemożliwe, ale w małym budynku blisko dzielnicy żydowskiej grupa kapłanów codziennie trenuje stare rytuały. Widziałem na własne oczy złote instrumenty, święte szaty i nawet czerwone jałówki hodowane pod nadzorem rabina. Wszystko gotowe. Wszystko czeka tylko na pozwolenie polityczne. Podczas wizyty młody kapłan powiedział mi coś, co mnie wstrząsnęło. Ołtarz może być wzniesiony w siedem godzin, jeśli będzie potrzeba. Wszystko, czego potrzebujemy, to zezwolenie. Siedem godzin. Dwa tysiące lat oczekiwania mogą skończyć się w mniej niż dzień.
Skala tego jest nieobliczalna. Odbudowa świątyni to nie tylko akt religijny, to wyzwalacz bezpośredniego spełnienia proroctw Daniela i Jezusa w Mateuszu dwudziestym czwartym. Kiedy ofiara zostanie przywrócona, cały świat będzie patrzył, a wkrótce potem zostanie przerwana. To będzie niepomylny znak początku Wielkiego Ucisku. Ale zanim to nastąpi, trwa inny ruch. Przygotowanie polityczne i duchowe sceny. Eliahu mówił, że Antychryst nie powstanie w próżni, ale na starannie zbudowanej scenie. A ta scena nazywa się Bliski Wschód. Żadne inne miejsce nie koncentruje tyle symboliki, tyle mocy i tyle napięcia. Wojny i pogłoski wojen nie są tam nowością. Nowością jest konwergencja. Rosja, Iran, Turcja i inne narody ustawiają się w sposób bezprecedensowy w nowożytnej historii, dokładnie jak przewidział Ezechiel trzydzieści osiem. Każda kryzys dyplomatyczny, każdy pozornie izolowany konflikt pcha świat o krok bliżej wojny, która wszystko zmieni. I paradoksalnie to na szczycie chaosu powstanie człowiek rozwiązania. W dwa tysiące dwudziestym roku, kiedy podpisano porozumienia abrahamowe, wielu świętowało nowy czas pokoju. Ja też chciałem w to wierzyć, ale coś we mnie mówiło, że to tylko preludium. Generalna próba tego, co Daniel nazwał przymierzem z wieloma. Pamiętam noc w Tel Awiwie, siedząc naprzeciwko arabskiego dyplomaty, który brał udział w negocjacjach. Powiedział z enigmatycznym spojrzeniem: pokój to tylko przerwa między dwiema wojnami. Te słowa echoają jak proroctwo. Prawdziwy traktat, który przyniesie iluzję stabilności, będzie podpisem rozpoczynającym odliczanie. Kiedy to się stanie, ucisk się zacznie, a świat nie zrozumie. Wiadomości powiedzą, że to triumf dyplomacji, ale to będzie początek sądu. Piąty znak, według starych tekstów, które pokazał mi Eliahu, to wzrost globalnych nieszczęść. Nie tylko trzęsienia ziemi i katastrofy naturalne, ale też upadek systemów stworzonych przez samego człowieka. Globalna gospodarka to domek z kart podtrzymywany długami i iluzjami. Jedno wydarzenie może go obalić. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku ekonomista z Zurychu powiedział mi, że liczby nie kłamią, ale też nie ratują. Wiedział, co nadchodzi. Kryzysy środowiskowe, katastrofy klimatyczne, pandemie to wszystko symptomy. Planeta jęczy. Całe stworzenie zdaje się czuć zbliżanie się czegoś kosmicznego, nieuniknionego boskiego dostosowania. Rzymian osiem dwadzieścia dwa mówi, całe stworzenie jęczy i cierpi w bólach aż dotąd. Dokładnie to widzę. Świat wyczerpany duchowo i fizycznie, oczekujący odkupienia. Ale wśród wszystkich znaków jest jeden, który przekracza zmysły.
Porwanie. Eliahu mówił o nim ze łzami w oczach. Bóg nie przeznacza swoich do gniewu, mówił, cytując pierwszy Tesalonicensach pięć dziewięć. Dla niego porwanie nie było ucieczką, ale uwolnieniem, strategicznym wycofaniem przed ostatecznym oczyszczeniem. Zwykle wątpiłem, myślałem, że to tylko alegoria. Aż pewnej nocy śniłem. We śnie byłem na szczycie góry Syjon. Niebo się otworzyło, a nieopisalne światło zstąpiło na miasto. Usłyszałem trąby, a tłumy wznosiły się ku jasności, jakby sama grawitacja została zniesiona. Obudziłem się drżący, płaczący, z sercem bijącym szybko. Po raz pierwszy zrozumiałem, że to może nie być tylko wyobraźnia. Od tamtej pory, za każdym razem, gdy widzę świat zbliżający się do otchłani, przypominam sobie ten sen. Może porwanie nie jest początkiem ucisku, ale preludium, katalizatorem. Wydarzeniem, które zostawi planetę w szoku, gotową przyjąć dowolne wyjaśnienie, które nie obejmuje Boga. Zjawiska kwantowe, teorie obce, manipulacje masowe, cokolwiek zostanie powiedziane, tylko nieprawda. A kiedy to się stanie, Antychryst pojawi się jako ten, który ma wszystkie odpowiedzi. Dlatego Eliahu zawsze nalegał, znaki nie służą straszeniu, służą przygotowaniu. Bo w końcu pytanie nie brzmi kiedy, ale kto będzie gotowy. Tamtej nocy, zanim pożegnałem się z nim po raz ostatni, zapytałem, a co powinniśmy robić czekając? Uśmiechnął się ze smutkiem i odpowiedział, żyć tak, jakby Chrystus przyszedł dziś, ale kochać tak, jakbyśmy mieli jeszcze sto lat przed sobą. Te słowa wryły się we mnie, bo w jakiś sposób podsumowują całe proroctwo. Nie chodzi o strach, chodzi o gotowość. Nie o katastrofę, o odkupienie. Znaki to ostrzeżenia, nie groźby. To boskie zaproszenia do przebudzenia, zanim ostatni pieczęć zostanie złamana. Następnego ranka słońce wzeszło nad Jerozolimą z tak intensywnym światłem, że zdawało się dzielić niebo na dwie połowy, jedną złotą, drugą o niemal nadprzyrodzonym błękicie. Schodziłem wąskimi schodami dzielnicy żydowskiej, kiedy zobaczyłem Eliahu stojącego przed cichą synagogą. Trzymał małą książkę w wytartej skórzanej oprawie. Kiedy podszedłem, powiedział: słowa spełniają się szybciej niż myślisz. Zapytałem, czy odnosi się do znaków, o których rozmawialiśmy. Skinął głową i otworzył książkę.
Jest coś, co prorocy zrozumieli, a współcześni ludzie zapomnieli. Czas Boga jest kołowy, nieliniowy. Koniec powtarza się na początku, a początek pojawia się na końcu. Te słowa towarzyszyły mi przez resztę dnia. Poszedłem do Doliny Cedronu, gdzie stare oliwne drzewa rzucały pokręcone cienie na ziemię. To tam zrozumiałem szósty i ostatni znak, o którym Elijahu tyle mówił. Globalna konwergencja duchowa. Przez wieki religie walczyły ze sobą, każda broniąc swojej prawdy. Teraz, w imię pokoju, świat zaczyna szukać jednego credo, ujednoliconej wiary bez ekskluzywności. Na pierwszy rzut oka wydaje się szlachetne, ale to idealna pułapka. System duchowy akceptujący wszystko oprócz absolutnej prawdy pism. Widziałem to na własne oczy. Widziałem liderów religijnych spotykających się na międzykontynentalnych konferencjach, ogłaszających, że wszystkie religie prowadzą do tego samego Boga. Widziałem ekumeniczne świątynie wznoszone z symbolami różnych wierzeń pod jednym dachem. Widziałem teologów redefiniujących grzech jako wyraz tożsamości. Wszystko to brzmi inkluzywnie, ale w gruncie rzeczy to rozpuszczanie Ewangelii. Krzyż jest zastępowany kołem, a odkupienie samodoskonaleniem. Elijahu mówił, wróg nie niszczy prawdy, rozcieńcza ją. W tym kontekście otrzymałem nieoczekiwane zaproszenie na konferencję międzynarodową w Davos. Temat: Jedność duchowa dla zrównoważonego świata. Tytuł brzmiał niewinnie, dopóki nie zauważyłem, kto finansuje wydarzenie. Te same korporacje kontrolujące gospodarkę cyfrową. Audytorium było pełne władz, naukowców, religijnych i miliarderów. Kiedy główny prelegent wszedł na scenę, poczułem coś dziwnego. Mówił o pokoju, harmonii i postępie, ale jego słowa miały zimną, prawie hipnotyczną kadencję. Przyszłość wiary, powiedział, jest zbiorowa. Religia indywidualna to relikt ery podziału. Potrzebujemy planetarnej duchowości. Podczas gdy publiczność klaskała, poczułem dreszcz. To było dokładnie to, co opisywały stare teksty. Globalna religia bez Chrystusa, przygotowana do czczenia człowieka zamiast Boga. Ten sam duch, który próbował zbudować wieżę Babel, teraz wznosi się z obwodami i algorytmami. To samo oszustwo, tylko z nową mową. Tamtej nocy wróciłem do hotelu i napisałem w dzienniku: świat wznosi ołtarz Antychrysta, a nikt nie zauważa. Kolejne dni były serią omenów, wiadomości o sojuszach wojskowych, napięciach na Bliskim Wschodzie, przemówieniach o pokoju i bezpieczeństwie. Wszystko echoało słowami pism. Przyjaciel dziennikarz, zatwardziały ateista, napisał do mnie z Londynu: czuję, że coś się wydarzy.
Ale nie wiem co. Ta zbiorowa intuicja, to globalne przeczucie, jest być może najbardziej oczywistym z niewidzialnych znaków. Cały świat czuje, że stoi na krawędzi czegoś wielkiego i strasznego jednocześnie. Wróciłem do Jerozolimy jesienią. Wiatr wiał mocno nad górą Syjon. Eliahu był już bardzo słaby, ale nalegał na spotkanie. Usiedliśmy obok siebie, patrząc, jak zachód słońca barwi mury miasta. Trzymał moją rękę i powiedział: scena jest gotowa, aktorzy na pozycjach, brakuje tylko ostatniej kurtyny. Zapytałem, czy jest nadzieja, czy jeszcze jest czas. Uśmiechnął się ze łzami w oczach i odpowiedział: zawsze jest nadzieja, dopóki jest skrucha, ale skrucha znika i to jest najniebezpieczniejszy znak ze wszystkich. Te słowa zraniły mnie głębiej niż jakakolwiek przepowiednia. Bo spośród wszystkich nieszczęść grożących światu żadne nie jest tak destrukcyjne jak duchowa obojętność. Ludzkość nie odrzuca już Boga, jedynie go ignoruje, a to milczenie jest ogłuszające. Tamtej nocy poszedłem do ściany płaczu. Setki ludzi modliły się, płakały, dotykały kamieni z oddaniem. Zamknąłem oczy i poprosiłem o odpowiedź. Wiatr się wzmógł. Nagle odległy dźwięk, dźwięk szofaru dochodzący skądś z wzgórza. Na chwilę wszystko się zatrzymało. Wydawało się, że czas został zawieszony. Otworzyłem oczy i poczułem nieopisaną pewność. Zegar profetyczny posuwał się naprzód i nic nie mogło go zatrzymać. Kolejne dni to potwierdziły. Otrzymałem wiadomości od kolegów z całego świata raportujących dziwne zjawiska. Niebo zabarwione na czerwono, zorze na nieoczekiwanych szerokościach geograficznych, drżenia w miejscach, gdzie nigdy nie było trzęsień ziemi. Naukowcy próbowali wyjaśniać, ale wyjaśnienia brzmiały krucho. Coś większego trwało. A pośrodku tego rósł globalny feeling rozpaczy. Ludzie nie wiedzieli dlaczego, ale czuli, że coś się kończy. W cichy popołudnie ponownie przeczytałem notatki Eliahu. Opisywał sześć głównych znaków. Globalny rząd, apostazję, upadek moralny, odbudowę świątyni, napięcia na Bliskim Wschodzie i porwanie. Ale na końcu stron była odręczna uwaga. Siódmy znak nie będzie widziany oczami, ale odczuwany w sercu. Przebudzenie resztki. Te słowa ponownie rozpaliły coś we mnie. Może prawdziwy cel proroctw nie był ogłaszaniem zniszczenia, ale powołaniem tych, którzy jeszcze słuchają.
Zrozumiałem, że nawet pośrodku ciemności Bóg zawsze zachowuje lud, płomień, duchowy opór, który odmawia poddania. Koniec to nie tylko zamknięcie ludzkiej historii, to narodziny nowej ery. Zacząłem rozumieć, że znaki to nie mapa apokalipsy, ale wezwanie do skruchy. Ucisk to nie boska zemsta, ale ostatnie zaproszenie do odkupienia. Eliahu mówił, Bóg nie krzyczy, by przestraszyć. Krzyczy, bo czas się kończy. Dlatego teraz mówię do ciebie, który słuchasz lub czytasz te słowa. Może świat wokół ciebie jest pogrążony w strachu, zamieszaniu i niedowierzaniu. Może przyzwyczaiłeś się myśleć, że proroctwa to legendy lub że koniec czasów to tylko metafora. Ale co jeśli nie? Co jeśli znaki są realne? Co jeśli każda kryzys, każda zmiana klimatu, każdy nowy lider, każde globalne wstrząsy wskazują na ten sam punkt końcowy? Jeśli tak, kwestia nie brzmi, co się wydarzy, ale co zrobisz, zanim to nastąpi. Jeszcze jest czas, jeszcze jest łaska. Skrucha to klucz otwierający drzwi, zanim się zamkną. Nie czekaj na panikę, by szukać wiary. Nie czekaj na trąby, by rozpoznać prawdę. Zrób to teraz, póki cisza jeszcze jest miłosierna. Starożytni rabini mówili, że kto obserwuje znaki z pokorą, nie boi się przyszłości. To esencja wszystkiego, czego nauczyłem się od Eliahu. Przyszłość może być nieunikniona, ale przeznaczenie duszy to wybór. Gdy słońce chowało się za wzgórzami Jerozolimy, zamknąłem notes i wyszeptałem modlitwę. Panie, otwórz nasze oczy, byśmy widzieli to, co przed nami i daj nam odwagę, by trwać mocno do końca. I w tym momencie poczułem ten sam pokój, który opisywał rabin. Nie brak strachu, ale obecność celu. I zrozumiałem wreszcie, że prawdziwy sekret nie tkwi w wiedzy, kiedy koniec nadejdzie, ale w życiu przygotowanym na niego każdego dnia. Kiedy opuszczałem Jerozolimę, niebo było szare i ciężkie. Wiatr schodzący z góry oliwnej niósł zapach starych kamieni i wilgotnej ziemi. Każdy krok, który robiłem wąskimi uliczkami Starego Miasta, zdawał się echoować wieki historii, jakby mury cicho mnie obserwowały, strzegąc sekretów, do których ludzie jeszcze nie są gotowi. Eliahu odszedł kilka dni wcześniej. Jego nieobecność była omenem sama w sobie. Czułem, że jego misja się skończyła, a moja zaczęła. Podczas lotu